Hej, cześć, witajcie, jestem pawelylol i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Survival z modami. W dzisiejszym odcinku będziemy budować sobie w tym oto pięknym miejscu tak zwaną bazę. No, nie będzie chyba głównie domek, tylko taka L-baza, przynajmniej podstawy tej bazy, bo na następny odcinek mam naprawdę świetny pomysł, o, można tak powiedzieć. Będzie ciekawie, tak czy inaczej. Dzisiaj będzie taki po prostu rekreacyjny, można tak powiedzieć? No nie wiem. No tak czy inaczej będą timelapsy, będzie jeden timelapse, ja będę bazę budował. No i co? No i chyba zabieramy się za robotę, nie? 10 Advanced EU. Zaraz, zaraz, zaraz. To się robiło z 8 i filozoficznego kamienia, dobra. W takim razie, zanim to wszystko, to sobie skraftuję to. Cyk. O, i zawsze będzie szybciej. No i już mamy trzecie. Także zaczynamy.
Dobra, i tym oto akcentem mamy już mniej więcej zrobioną bazę. Znaczy takie podłoże do bazy, nie? Bo to jest o wiele większy projekt. Jak na razie tyle tylko będzie. Nie będę spoilerował co dalej. Ale naprawdę plan jest duży. Jak zwykle moje projekty przerastają mnie, ale tym razem to zrobię. A po co ja to przyszedłem? A, po to. Łe, prawie stack się wygenerował. Ładnie. Naprawdę elegancko. Co nam daje możliwość, to jest zwykły, a gdzie jest drugiego stopnia? Tutaj. 23 to zdecydowanie za dużo. Pewnie wyjdzie z 5. No przez 8, no to wyjdzie 8, dobra. To w sztukach... O, w sztukach 8, dobra. No kurde, ale szybko teraz idzie. Elegancko. No i mamy 8. Kurde, to działa. Sztos i to na jaką wysokość? Okej, dookoła tylko. Okej. Dobra, czyli możemy postawić łącznie 9, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 25 takich Ultimate AEG możemy postawić. Czyli ładnie, naprawdę ekstrawagancko można powiedzieć. O no, raining. Raining. It's raining here. Go to sleep in rain now. O, stop, stop raining. Thank you. Dobra, najpierw to muszę oświetlić. Dobra, powinno starczyć. <laughs> Dobra, na razie zwykłe pochodnie, żeby to tylko oświetlało. Później się coś lepszego wykombinuje. Dobra, zrobię jeszcze jedną rzecz, którą chciałem zrobić i to tyle.
Dun, dun, dun. To za ham. Tylko spróbuj wybuchnąć, no ja myślę. Dobra. Ludziska, bo już naprawdę trochę siedzę, półtorej godziny. Już mi się po prostu nie chce. Także tak. Ja byłem Pawelylol. Dzięki za oglądanie. W sumie samego budowania, więc trochę słabo, ale inaczej dzięki bardzo. W następnym odcinku zajmiemy się... Łe, już jest stack, a wtedy przez godzinę się robił stack. Znaczy prawie stack.